No słuchajcie, z tamtym pionierkiem 656 w dalszym ciągu walczę, ale w międzyczasie wpadł mi w łapy taki wzmacniaczyk Yamaszki. No, z przodu można by uznać, że jest wszystko fajnie. No góra też nie jest zła. Jedyną wadą jego z całą pewnością jest to, że naprawiał go, może normalnie powiedziałbym, że amator, ale nie mam nic przeciwko naprawom przez amatorów, bo sam nim jestem, ale naprawiał go dłubacz. Zobaczcie, <laughs> to jest osłona otworu tego inspekcyjnego, że tak powiem. Czyli to jest osłona naszej płyty. Nie wiem, ktoś chyba zgubił oryginalną, bo dociął to chamski kawałek blachy. Kolejną rzeczą, którą zrobił, no dla mnie to też trochę grzech, poprzykręcał to normalnie wkrętami do drewna, czyli nie wiem, kurczę, ze starej szafy je zdemontował czy z czego, no po prostu koszmar. Czekajcie, zaglądniemy do środka. No słuchajcie, można by stwierdzić, że w środku nie ma dramatu. No ale no to tylko pozory. I spróbuję wam pokazać dlaczego. Te tranzystorki mocy, może tu będzie je lepiej widać. Może troszkę to spróbujemy zbliżyć. Tutaj było mieszane, tutaj gdzie podświetlam. Od dołu wygląda to naprawdę bardzo niefantastycznie. Dlaczego twierdzę, że był to dłubacz, nie amator? No, pomijam fakt, że te płytki są paskudnie polutowane. Spójrzcie tutaj. Czekajcie, żebym to dobrze wam... O, widzicie? Oczywiście nie muszę wspominać, że ten tranzystor, już sprawdziłem, jest na pewno ten sterujący jest swajczony. Te tranzystory końcówki mocy oba poszły z dymem.
Tamte, czyli tu, zachowują się tak na pierwszy rzut oka przynajmniej normalnie. Nie włączałem go do prądu, no bo jaki by to miało sens, jeżeli zdaję sobie sprawę z tego, że tranzystory są popalone. No po prostu żaden. Co bardzo mi się nie spodobało, czekajcie, może wyjmę telefon ze statywu. Zobaczcie tutaj na ten potencjometr. No nawet taką płytkę zdubać, żeby poobrywać ścieżki i żeby tu była potrzeba wstawiać druty, no bez hecy. No powiem wam szczerze, że przy tak wielkiej płytce to po prostu wziąłbym i gdyby taka sytuacja miała miejsce, wytrawiłbym nową, bo tu raptem będzie 5 ścieżek na krzyż. No natomiast delikwent stwierdził, że nie. Co ma być tutaj problemem? Podobno mają się świecić naraz wszystkie kontrolki od przełączników, czyli na tej płytce. Tutaj nie widać, żeby coś było potworzone, ale dlaczego tak może między innymi być? Może tak być dlatego, że skoro tutaj mamy poprzebijane tranzystory, to tutaj mogą się dziać czary, więc należałoby najpierw w ogóle zacząć od przyglądnięcia się temu, co w tej końcówce mocy nam tutaj siedzi, co się dzieje. Jak widzicie, ewidentnie było grzebane. Popatrzcie na ten tranzystor, na jego budowę, a na ten. Już nawet wizualnie to wygląda nie tak, jak powinno. Nie chcę gdybać, ale coś mi tutaj zalatuje podróbą, bo to. Nawet go chyba za chwilę przemierzę na betę, tak z ciekawości zobaczymy, co się będzie działo. Nie wiem, czego nie rozbiję, żeby zobaczyć. Tym bardziej, że pasują tutaj tranzystory 1106, które już znamy z A77, z Pioniera. A tych tranzystorów ci u mnie na tą chwilę dostatek, bo znając ich parametry, domówiłem sobie ich troszkę, także mam ich chyba 10 par, może 12, nawet nie wiem. Co jeszcze tutaj rzuciło mi się w oczy przy pierwotnych oględzinach? Czekajcie, go obrócę. No, super luty, no ja nie wiem. Wydawało mi się, że jeśli ktoś się bierze za naprawę, powinien mieć chociaż jakąś odrobinę pojęcia nad tym, co robi, no tutaj zrobił po prostu bandytkę. No tutaj deko korozji, ale to tylko tak tyle, to jest tak, jakby jej nie było. Więc jak widzicie, no podejrzewam, że to się zacznie od tego, że zgodnie ze schematem zdemontuję końcówki mocy, doczyszczę tą płytę. Tutaj gdzieś widziałem, o, tutaj zdążył upalić ścieżkę, no ale to się jeszcze przyglądnę, co on tutaj pozdziwił, jak to wszystko doczyszczę. No i na początek, no co, no na pewno po odłączeniu końcówek mocy, odłączeniu, po prostu zdemontuję tranzystory sterujące oraz tranzystory końcowe. Wymontuję te popalone oporniki i po prostu zobaczę, co się będzie działo wtedy. Na tej podstawie stwierdzę, co dalej z tym fantem począć. No takie pierdoły, jak to, że tutaj jakieś nóżki dorobił inne. No, miał gość fantazję, nawet jako, że to są tylne, to by to przeszło. No z tą blachą troszkę poszedł po bandzie, no ale podejrzewam, że nie miał z czego zrobić innej. I tutaj powiem szczerze, nie miałbym mu tego za złe. Mam mu za złe co innego. Napisał w opisie aukcji, że wzmacniacz jest uszkodzony, ale poza tym nosi ślady normalnego użytkowania. No jeżeli to jest normalne użytkowanie, taka chamska blacha od dołu to jest normalne użytkowanie, no to słuchajcie, ja nie wiem, jakie użytkowanie jest nienormalne. No ale cóż, będę się temu zaraz przyglądał. <clears throat> Wracając do Pioniera 656, to może tutaj wrzucę Wam teraz wstawkę, żebyście nie myśleli, że nic nie robię, robię cały czas. Ta wstawka miała pójść już jako kolejny materiał. Natomiast na tą chwilę myślę, że zobaczycie sobie to, a ja w międzyczasie po prostu będę działał dalej. Z tym nie będę się brał głęboko, bo no nie mogę rozgrzebać dwóch naraz, bo się już po prostu w pokoju nie ruszę. Tak więc na tą chwilę tego tak może tylko zdiagnozuję z ciekawości, a skończę Pioniera i wtedy przyjdzie kolej na niego. No, najważniejsze, że przód jest ładny, tutaj jest ok. No ten potencjometr tam wsadził jakiś nieoryginalny oczywiście, także on pójdzie do wylotki na pewno. De facto <laughs> zobaczcie, jaki to jest paradoks. No. Gościowi się nasadka nie mieściła. No to pokombinował, no dobrze pokombinował. No. Wziął i po prostu Obciął i teoretycznie powinno działać. No wszystko fajnie. Tylko że jeśli robimy coś takiego, to nie piszmy, że wzmacniacz posiada normalne ślady użytkowania. Gdyby napisał normalne ślady po dłubaczu, zgadza się. Przyjąłbym to na klatę i kto wie, czy dalej bym się nie zainteresował tym. Nawet tak się zastanawiałem, czy do Elixa nie pisać, że towar jest niezgodny z opisem, ale stwierdziłem, a pal 6, dam sobie radę, nie jest to żaden kłopot dla mnie. Tylko no, jeżeli coś takiego robicie, to po prostu piszcie, żeby klient, który się w to ubiera, był świadomy, bo to po prostu no tak bez sensu trochę, no to jest takie trochę, <laughs> nie trochę, to jest po prostu jawne oszustwo. No i tyle. Dobra, tu Wam wrzucę teraz ten fragment przygotowany z 656 z Pioniera, a ciąg dalszy będzie chyba bardzo niebawem. Dobra, na razie. Potencjometr po wyczyszczeniu wrócił już na swoje miejsce. Jest to nadal oryginalny Alps, nic w nim nie wymieniałem. Nie było takowej potrzeby. Jeśli chodzi o przedwzmacniacze, znaczy może inaczej, płytę regulacji barwy, no to już trochę przykurzyła, bo tak sobie leży. No już jest to wszystko ładnie też porobione, można by rzec na gotowo. Jeszcze tak się zastanawiam, chyba zabezpieczę to kalafonią taką rozpuszczoną. Tutaj jeszcze widzicie, odrobinkę nie dobyłem, ale to wszystko dopiero już na etapie montażu. Na czym utknąłem? Widzieliście, jaką masakrę przedstawiał sobą ten nieszczęsny tył, więc wziąłem się za zrobienie nowego tyłu i to już Wam pokażę, ponieważ nakręciłem sobie to wcześniej, tak składam to teraz z dwóch kawałków, ponieważ liczyłem, że pójdzie to jako jeden ciąg, ale jako że dawno nic nie wrzucałem, a pasowałoby pokazać, że żyje, to teraz Wam puszczę kawałek, a być może już nawet jutro uda się zrobić niespodziankę, ale to wszystko zobaczymy. A więc wracam do ostatniego zdania, więc zabrałem się za robienie na nowo tyłu. No, witam Was w kolejnym wejściu z naszym zawodnikiem. Więc tak wygląda wyczyszczona blacha. Jeszcze to nie jest tak na cycuś. No ale to już tak Wstępnie. Jaki będzie krok kolejny? Postanowiłem tutaj teraz widzicie akurat gniazdo, ale tutaj pójdzie takie gniazdko na wtyczkę zasilającą, żeby nam się potem przewód nie plątał. Wyjdzie nam to tutaj w ten sposób. Tutaj już nasze gniazda. Tak się jeszcze waham, czy przerabiać je na banany, czy nie. No ale to już będę musiał na spokojnie się zastanowić. I teraz uchylę Wam już rąbka tajemnicy, jak sobie wymyśliłem temat tego przodu. A więc momencik, spróbuję to otworzyć i zaraz Wam pokażę. A więc, aby zabrać się do tego, wykonałem skan tego naszego tyłu. Zrobiłem to w pracy, bo niestety w domu mam tylko skanera czwórkę, a jak widzicie, ledwie zmieściło nam się to na formacie A3. A tutaj mamy otwory po cinchach, po śrubkach montażowych, puste miejsca na te nasze gniazda. O. Tu otwór na przewód zasilający, który już został zlikwidowany. Tutaj pójdzie właśnie to gniazdo. I teraz pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda już tak troszkę bardziej przygotowane. To jest jeszcze w trakcie pracy. Okazuje się, że poza pracami mechanicznymi na tą chwilę zużywam bardzo dużo czasu na ślęczenie przy komputerze, ponieważ muszę to przygotować w formie, którą będzie w stanie obsłużyć nam laser. Dlaczego tak? Dlatego, że to wszystko pomaluję elegancko. Na to przyjdzie taka pokrywa, czyli taki panel. Tak jak tutaj widzicie tą czerwoną ramkę, to będzie ten panel. Dla lasera napisy są widoczne tak, że to, co widzicie tutaj, jest na czarno. To ma zostać wygrawerowane jako napisy. Z kolei to, co jest na czerwono, tylko tutaj widzicie, tą ramkę muszę zmienić całkowicie, to musi być czarne, wszystkie te tutaj ramki dookoła, bo to, co jest czerwone, zostanie przez laser przecięte na wylot. Tak więc tutaj będą te obramówki, tutaj będą białe, tak jak to powinno być w oryginale. Tutaj te obramówki, które jeszcze mamy czerwone, też będą białe. Tutaj widzicie, tu muszę jeszcze korektę zrobić na tym pogrubieniu.
I kółeczka wszystkie będą zostawione na czerwono, ponieważ one mają zostać wycięte. No i tak przygotowany panel zostanie przykręcony na tąże blachę. Można by się nawiedzać, kombinować z sitodrukiem i tak dalej, ale powiem Wam szczerze, nie mam do tego w tym ani doświadczenia, ani nikogo, kto by mi to zrobił. Natomiast tutaj po prostu, jak będę u mojego znajomego, porozmawiam z nim, może pozwoli u siebie w firmie, żebym Wam to pokazał w trakcie wykonywania, jak to tak naprawdę się odbywa w praktyce. Myślę, że ono jeszcze zejdzie mi kilka dni, zanim tam się udam. W międzyczasie, no, dużo nie robiłem, powiem Wam szczerze. To, co w wolnej chwili na razie, no, wstawiłem tutaj takie rezystory, jak powinny być, 0,22. Już takie bardziej <laughs> oryginalne. Jedyną różnicą jest to, że tamte chyba były 5-watowe, te są siódemki, no ale to akurat nam w niczym nie przeszkadza. Poza tym nie ukrywam, przyznaję się bez bicia, obijałem się, nie robiłem nic, po prostu miałem inne zajęcia, tak więc to musiało poczekać. No i to rysowanie tego też troszkę czasu zajęło, no bo chodzi o to, że te otworki później tutaj muszą nam się zgrać idealnie z tymi otworkami, które są na blasze. Jak również, tak jak nam później to wyjdzie na cinchach. Nie wiem, czy wam pokazywałem już, jak to zaczyna wyglądać w trakcie składania. On tak na razie jest tutaj trącony w bok. O, tutaj już zaczyna nam się to powoli skręcać. Także na tą chwilę czekajcie na ciąg dalszy. Ja będę działał.